Tragiczne wiadomości znów wstrząsnęły światem sportu. W wieku zaledwie 45 lat odszedł człowiek, który dla wielu był ikoną i głosem jednej z najbardziej widowiskowych dyscyplin. Jego śmierć, choć otoczona tajemnicą, zostawiła ogromną pustkę w sercach fanów i środowiska sportowego. A to nie jedyne bolesne pożegnanie ostatnich tygodni. Sezon letni 2025 roku upływa pod znakiem nieopisanych strat. W ciągu zaledwie kilku tygodni świat sportu i show biznesu pożegnał wiele wybitnych postaci od muzycznych legend po młodych zawodników, którzy dopiero rozpoczynali swoją drogę. Każda z tych tragedii pozostawiła ślad, lecz niektóre z nich wydają się szczególnie okrutne. Dramat, który 3 lipca rozegrał się na autostradzie A52 w Hiszpanii, poruszył kibiców piłkarskich na całym świecie. 29-letni Diogo Jota, reprezentant Portugalii i uznany napastnik klubowy, zginął w katastrofie samochodowej, podróżując Lamborghini razem ze swoim bratem André Silvą. Według śledczych doszło do pęknięcia opony przy bardzo dużej prędkości, co doprowadziło do przewrócenia i zapalenia się pojazdu. Bracia zginęli na miejscu. Dla wielu fanów było to nie do uwierzenia, zawodnik o takiej klasie, z taką przyszłością, odszedł w ułamku sekundy. Internet natychmiast zalały tysiące komentarzy, wspomnień i łez. W Polsce również nie brakuje czarnych kart w kronikach sportowych tego lata. Kilka tygodni temu zmarł Marek Zdziemborski, zawodnik LKS Zryw Bielsk, którego śmierć poruszyła nie tylko lokalnych kibiców, ale i całe środowisko regionalnego futbolu. Jeszcze głośniej było o śmierci 30-letniego Dawida Kaszuby, bramkarza Wisłoka Wiśniowa. Kaszuba zginął nad Jeziorem Solińskim, według służb, zsunął się z brzegu Wyspy Skalistej prosto do wody. Towarzyszyła mu żona, która jako pierwsza zaalarmowała służby. Poszukiwania rozpoczęto natychmiast, jednak zmrok uniemożliwił kontynuację akcji. Dopiero następnego dnia, z pomocą sonaru, odnaleziono ciało zawodnika. Równie wstrząsające wieści dotarły z Siemianowic Śląskich. 26-letni Wojciech Cholewa, były reprezentant Polski w hokeju na trawie, zmarł nagle wskutek nieszczęśliwego wypadku. Informacja o jego śmierci poraziła zarówno kolegów z boiska, jak i całą społeczność HKS Siemianowiczanka. W oficjalnym komunikacie klubu czytamy: trudno znaleźć słowa, które opiszą to, co czujemy. Nie żyje Wojciech Cholewa. Nasz zawodnik. Nasz kolega z boiska, z trybun.
Nasz przyjaciel. Nieszczęśliwy wypadek, niewłaściwe miejsce i niewłaściwy czas sprawiły, że wszyscy wciąż jesteśmy w głębokim szoku. Rodzino Wojtka. Przyjmijcie nasze wyrazy współczucia i pamiętajcie, że zawsze możecie na nas liczyć. Łączymy się z wami myślami. Pogrzeb młodego sportowca odbędzie się 20 sierpnia o godzinie 13:00 w kościele Święta Erazma w Barwałdzie Dolnym. Niestety, lista tragicznych informacji się nie kończy. 45-letni Paweł Borys Borkowski, uznany komentator i wieloletni propagator wrestlingu w Polsce, zmarł nagle, pozostawiając w żałobie całe środowisko fanów WWE. Jego głos przez lata towarzyszył widzom telewizji Extreme Sports Channel, gdzie z pasją i humorem komentował gale wrestlingowe, szczególnie WWE. Niestety, ale najgorsze obawy się potwierdziły. Legenda wrestlingu w Polsce, wieloletni komentator WWE na Extreme, Paweł Borys Borkowski nie żyje. Poinformował portal My Wrestling, który od 2015 roku relacjonuje życie wrestlingowego świata w Polsce. Smutek po śmierci Borysa wyraził także Andrzej Supron, były prezes Polskiego Związku Zapaśniczego, który znał go osobiście. Z niedowierzaniem i wielkim żalem przyjąłem wiadomość o twoim nagłym odejściu. Przez lata wspólnie komentowaliśmy materiały z WWE, dzieląc pasję, czas i niejedno dobre słowo. Twoje zaangażowanie, energia i poczucie humoru sprawiały, że każda sesja była wyjątkowa. Teraz pozostaje pustka, której nie sposób wypełnić, i wspomnienia, które będziemy pielęgnować. Spoczywaj w pokoju, przyjacielu. Borkowski był również jednym z pionierów polskiego wrestlingu. Już w 1999 roku, razem z Supronem, próbował stworzyć pierwszą federację profesjonalnego wrestlingu w naszym kraju. Chociaż pomysł nie zdobył wtedy dużego rozgłosu, zapisał się w pamięci jako jedna z pierwszych prób przeniesienia amerykańskiego stylu show do polskich realiów. Uroczystości pogrzebowe Pawła Borysa Borkowskiego odbędą się 22 sierpnia o godzinie 11:00 przy ulicy Lipowej w Lublinie. Śmierć człowieka, który przez lata zarażał pasją i humorem, to dla fanów wrestlingu niepowetowana strata. Zabrakło nie tylko komentatora, zabrakło ikony, której głos i energia były nieodłączną częścią sportowej rozrywki w Polsce. Wszystkie te dramatyczne wiadomości sprawiają, że ten sezon zostanie na długo zapamiętany jako czas bólu, pożegnań i zadumy. Świat sportu stracił wiele ludzi, którzy inspirowali, motywowali i zostawili trwały ślad w sercach tysięcy kibiców.